W poszukiwaniu słowa.
Magister Daniel Wiśniewski.
W poniedziałek 27 października w książeczce z Biblią na co dzień odnajdujemy dwa fragmenty pisma. Pierwszy z nich pochodzi z Księgi Psalmów, z Psalmu 145, z wersetów 15 i 16. Oczy wszystkich w Tobie nadzieję mają, a Ty im dajesz pokarm ich we właściwym czasie. Otwierasz rękę swą i nasycasz do woli wszystko, co żyje. A drugi fragment zapisany jest w Ewangelii Łukasza, w rozdziale 3, w wersecie 11. Jan Chrzciciel powiedział: kto ma dwie suknie, niechaj da temu, który nie ma, a kto ma żywność, niech uczyni podobnie. Dzisiejsze rozważanie rozpocznę od krótkiej historii. Był pewien człowiek, który mieszkał w dolinie. Strasznie ufał Bogu. Jego wiara była żarliwa, ale potencjalną Bożą pomoc wyobrażał sobie bardzo dosłownie. I nastał taki dzień, że jego miasto zostało zalane w wyniku ogromnych opadów deszczu. W końcu była to dolina. No i niestety wielu ludzi zginęło. Zabrał ich ze sobą szybki nurt wody wokół, a ci, co przeżyli w tym mieście, to szukali schronienia na dachach swoich domów. Główny bohater też tak postąpił. Usiadł na dachu domu i modlił się do Boga o pomoc. Po jakimś czasie takiej żarliwej modlitwy podpłynęli do niego ratownicy na łodzi. Mówią: dzień dobry, proszę wsiadać, zaraz pana stąd wyciągniemy. A facet na to: nie, dziękuję, Bóg sam mnie uratuje. No i ratownicy wzruszyli ramionami i popłynęli. Co mieli robić? Wciągać go na siłę? Po 2 godzinach sytuacja się powtórzyła, a facet znowu odmówił wejścia na pokład łódki. Ratownicy znowu odpłynęli. Pod wieczór był już ostatnią osobą czekającą na ratunek. Podleciał do niego helikopter ratunkowy. Ratownicy krzyczą do niego z góry: wchodź pan, ratuj się! A facet na to: nie, Bóg mi pomoże. No i ratownicy odlecieli. Następnego poranka ten pan nie dożył. Utonął. I gdy znalazł się pod bramą Bożego Królestwa, to był pełen wściekłości i krzyczy na Boga z takim wyrzutem, dlaczego on mu nie pomógł, skoro on tak się żarliwie modlił. Oczekiwał przecież, że Bóg ześle swojego anioła, który go odstawi w bezpieczne miejsce, albo sam nie wiem, może teleportuje w łunie światła.
A Bóg spojrzał na tego mężczyznę z taką miłością i mówi: człowieku, wysłałem po ciebie dwie łodzie z ratownikami i jeden helikopter. Wszystkiego odmówiłeś. Ta historia jest dosyć popularnym przykładem. Zakładam, że najpewniej gdzieś ją już kiedyś słyszeliście. Ale przekazuje ona bardzo wartościową prawdę i stąd warto ją sobie przypominać. A mianowicie, że Bóg bardzo często działa w świecie, opiekuje się nami i odpowiada na nasze modlitwy przez ręce innych ludzi. Przez ręce swoich wiernych albo nawet przypadkowych osób, które spotykamy na naszej drodze. Dlatego słowa Pisma Świętego, które usłyszeliśmy w pierwszym z dzisiejszych fragmentów, a mianowicie: oczy wszystkich w Tobie nadzieję mają, a Ty im dajesz pokarm ich we właściwym czasie. Otwierasz rękę swą i nasycasz do woli wszystko, co żyje. Te słowa urzeczywistniane są poprzez posłuszeństwo wezwaniu do działania, które usłyszeliśmy w drugim fragmencie. Jan Chrzciciel powiedział: kto ma dwie suknie, niechaj da temu, który nie ma. A kto ma żywność, niech uczyni podobnie. Kochani, chcę dzisiaj przez to powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli modlimy się do Boga o pomoc, to najprawdopodobniej nie przyjdzie ona w postaci ponadnaturalnych zjawisk, łuny światła i trzęsienia ziemi, choć one też mogą się zdarzyć. Ale pojawi się ona najprawdopodobniej jako działanie innych ludzi wokół nas, bo na przykład ktoś się nad nami pochyli, wytłumaczy nam, potowarzyszy, pomoże. A po drugie, to jest wezwanie dla nas, żebyśmy my byli Bożymi posłańcami i by to przez nasze ręce Boże Królestwo się na tej ziemi urzeczywistniało, by Boża rzeczywistość przybliżała się do każdego człowieka na ziemi. Bo jeśli jesteśmy jako chrześcijanie ciałem Chrystusowym, to i rękami, przez które wykonywane są piękne rzeczy. Zauważajmy więc Boże działanie nawet w tych najzwyklejszych rzeczach, które się wokół nas dzieją. I sami też działajmy. Bo wiara nie została nam dana po to, by sobie leżała odłogiem, ale po to, by działała i była żywa. A to dzisiejsze rozważanie zakończmy słowami Eckharda Herrmanna, które to ku naszej rozwadze podaje nam z Biblią na co dzień.
To, że nie wiemy, jak się odczuwa głód, że niedostatek jest nam obcy, że oszczędzono nam biedy, a niedolę znamy jedynie ze słyszenia, to zawdzięczamy Tobie, Boże. Daj, abyśmy nie byli beztroscy względem naszego dobrobytu, ale wdzięczni za wszelkie bogactwo, które nam zsyłasz i pokorni wobec tych, którzy nie mają tyle, co my. Amen.